Się.
I co? Ja sobie idę na spacer z psem. I tyle.
Idziesz na Ukrainę walczyć, kurwa. A nie z psem chodzić na spacer.
Jedź sam i walcz gdzie chcesz, słyszysz?
No ale ty, kurwa, jaki jesteś ty bohater, kurwa?
Słyszysz?
Jaki ty...
Jak masz na imię?
Jak... Ja?
No?
Ja jak mam na imię?
Tak.
<laughs> Człowieku.
Jak masz na imię?
Wypierdalaj na Ukrainę.
Wypierdalaj sam do Niemców.
Do Niemców? Ja?
No, no.
Polak, kurwa? Jesteś u mnie, czy jesteś... Czy...
Ja mieszkam gdzie chcę, słyszysz?
Tak?
Tak.
Tak? Ty jesteś w wieku poborowym, kurwa.
Tak.
Powinieneś tam mieszkać, kurwa, i tam walczyć.
Nie stosuję sobie, gdzie ja mieszkam, wiesz?
Tak?
Tak.
Człowieku, jesteś tchórzem.
Słyszysz?
Jesteś tchórzem. Powinieneś wypierdalać na Ukrainę.
Dobra. Powiedziesz to w sądzie.
No oczywiście.
No, dobra.
Oczywiście. A ty myślisz, że kim ty jesteś?
Okej. Ja jestem Ukraińcem.
A ty jesteś Ukraińcem.
Tak.
I tutaj możesz robić wszystko, nie?
Ja robię to, co chcę, wiesz?
Ale robisz to, co chcesz.
No tak. Nic nie zrobiłem.
Nic nie zrobiłeś?
Nie.
Wam się więcej wydaje, kurwa, niż wy myślicie, wiesz?
Kto nam wydaje? Powiedz, kto wydaje.
Wam się wydaje.
Kto?
Jesteście, kurwa, tchórzami.
Ty wydajesz?
Ty jesteś tchórzem, bo powinieneś walczyć na froncie, kurwa.
Ty wydajesz? Dobra, okej. Zobaczymy, gdzie będziesz ty walczyć.
A ty gdzie jesteś, kurwa?
Ja?
Jesteś u siebie?
Oczywiście.
U siebie jesteś?
Polska mój kraj. Ja tu mieszkam 5 lat. Płacę tu podatki.
5 lat. Nieważne. To wracaj, kurwa, na Ukrainę, kurwa, i tam walcz.
Nie ty mówisz mi, gdzie mi wracać, wiesz?
Mhm. Nagrywaj.